Ja bym życzył przede wszystkim dobrego wypoczynku, żeby no, po prostu znaleźli czas dla siebie, dla swoich bliskich, dla tych, których, których kochają, bo to jest właśnie taki czas spotkań, wspólnego wypoczynku. I tego właśnie bym życzył. Może i czasami lektury, jakiejś książki nieprzeczytanej, którą się odłożyło na ten czas. Może i więcej takiego wysiłku fizycznego, <laughs> bo sporo tych godzin za biurkiem. A więc tego wszystkiego, co, co dobre, co pozwala tutaj jakoś także i wzmocnić ducha, no ale i ciało. I tego jakoś życzę. I życzę dobrej pogody, i tego zadowolenia, i dobrego wypoczynku wszystkim studentom i pracownikom Papieskiego Wydziału Teologicznego i oczywiście pracownikom administracji także.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie. Szczęść Boże.